Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny tydzień i wersja 12W26A, którą tak naprawdę jakbym opisał jednym zdaniem, czyli naprawą błędów, znacznie bym się nie pomylił. Jest jednak kilka zmian, które policzę jednej ręki. Także zapraszam do oglądania, a jeszcze na pograniczu wspomnę, że ten snapshot był jedną wielką niespodziewanką, ponieważ pojawił się wczoraj, czyli w środę, co myślę, że znaczną część osób mogło zaskoczyć. No dobrze, a więc zmiany jakie zostały, oprócz jednej rzeczy, która tak naprawdę dręczy zawsze nasze snapshoty, czyli poprawa błędów. Teraz podobno naprawili tyle tych błędów, że znacznie przybliżyli się do wydania wersji 1.3. Oprócz tego, oprócz tych wszystkich błędów, co tak naprawdę te zmiany też są naprawą błędów, dodano w końcu crafting na nowe schodki, czego wcześniej nie było. No i również zaskakująca zmiana, która może nam utrudnić grę. Agresywne moby będą się spawnowały na półpłytkach, no i na schodach, czyli także jak macie taki kanciasty dach, będą normalnie pojawiały się na nim potwory. No i ta najciekawsza zmiana, która sądzę, że jest najciekawsza, to zmiany z mob spawnerami. Za pomocą edytorów do map możemy w różny sposób edytować mob spawnery. Możemy zedytować je w taki konkretny sposób, że ustalimy, z jaką częstotliwością potwory się będą pojawiać, jaki to będzie potwór, no i ile będzie miał życia. No i chyba to wszystko na dziś. Także solidnie myślę, tak jak twórcy twierdzili, przybliżą się do tej wersji 1.3 i mam nadzieję, że niedługo się ona pojawi. Także to wszystko na dziś. Jeżeli się film podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. No i cóż, trzymajcie się, cześć!